Oh yeah! Gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam w kolejnym poradniku z Call of Duty Black Ops trzy Zombie na mapie Der Eisendrache. Słuchajcie ludziska, dzisiaj mam dla was poradnik na temat Ragnaroka, czyli jak złożyć Ragnarok. Ragnarok, co to jest? To jest taka pułapka magnetyczna, która was chroni. Przede wszystkim będzie potrzebna do yy, easter egga naszego, ale żeby to zrobić, musimy pierw zdobyć trzy części. Pierwsza część znajduje się po odpaleniu, jak widzieliście, pułapki elektronicznej na dachu. Akurat zrespiła się tutaj, ale też wam później pokażę, gdzie może się zrespić, czyli w drugim miejscu. Z tamtej strony się zrespiła, więc idziemy teraz na dziedziniec i odpalamy się, wyrzucamy się z naszego, z naszej platformy. I proszę bardzo, mamy pierwszą część. Tutaj jeszcze wam pokażę, jakby się zrespiła po drugiej stronie, czyli o, mam ją tutaj w tym miejscu i w tej chwili idziemy, mogła być i w tym też, tak jak przedtem widzieliście, i idziemy właśnie z tej strony platformy, żeby się, żeby przeskoczyć po prostu na to miejsce, o, i z tej strony bierzemy tą część. Pierwsza część jest właśnie tą środkową częścią. Także idziemy dalej. Druga, druga hmm, część znajduje się w teleporcie. W teleporcie idziemy do teleportu i musimy ją wziąć podczas odpalenia e, rakiety. To też miejsce będzie związane z tym. O, z tym. To, to dziadostwo mnie strasznie wkurzyło, bo padłem aż trzy razy przy tym. E, I rakieta. Słuchajcie, jak się będzie odpalała rakieta, ale to może później. Ten znak jeszcze będzie, także od razu przechodzimy. No dobra, jak widzicie, zielona lampka się zaświeciła, dlatego że jest test rakiety i drzwi się zamykają. Ja już tutaj prawie nie zdążyłem, bo ten zombiak na mnie wyskoczył. Ten tu się chciał przecisnąć, ale niestety mu się nie udało, go splaszczyło. Dobra, mniejsza o to. Podczas trwania testu będą się musiały zaświecić takie trzy lampki tutaj, które, które widzicie na tej konsoli. To jest strasznie przesrana rzecz, także dobrze jest ulepszyć um, łuk, ale musicie spamować. No najważniejsze jest to właśnie, żeby już klikać. Jak już widzicie, że ostatnia lampka się świeci, to klikajcie ile tylko wlezie, spamujcie, żeby się wklikło, bo mi to dwa razy nie wyszło. Dobra, mamy drugą, kolejną część, teraz idziemy do dalszej części. A kolejną, trzecią część, którą musimy zdobyć, wypada z Panzer Soldata. Musimy go po prostu zabić i gdy go już zabijemy, no to, no to on nam zdropi tą ostatnią część.
Ale żeby to zrobić, trzeba go pierw zabić, także o, jak już widzicie, go właśnie zabiłem i część jest, no dosłownie na nim była, także była ledwo widoczna. E, I dobra, to już by było na tyle, mamy już trzecią część, e, Ragnarok jest gotowy do zbudowania, wystarczy podejść pod stół, e, i go zbudować. A więc idziemy pod jakiś stół, który, na którym możemy go zbudować. No przeważnie ja go biorę na, tam, gdzie jest piramida. No i proszę bardzo, jest Ragnarok. Naciskamy Q i możemy go użyć. Zaraz wam pokażę jeszcze jego działanie. Proszę bardzo, uzbieraliśmy sobie grupkę zombie, po to tylko, żeby wam pokazać, jak Ragnarok działa. Proszę bardzo, pułapka jest. Nie ma, nie ma, tyle wszystkich pozamiatało w pizdu. Także takie jest jedno działanie, po raz drugi. Ale przede wszystkim ja nie używam go tylko dlatego, yy, tylko mm, uruchamiam zawsze pułapkę, a właśnie taki sposób, który wam teraz y, pokazuję, y, jest potrzebny do zrobienia easter egga. Na środku mapy tam musimy właśnie pułapkę y, umieścić. Ale dobra, to zo- zobaczycie, jak już zrobimy easter egg, bo właśnie chciałem też y, zarekomendować to, że kolejnym y, filmem, który się pokaże na kanale, będzie to gameplay y, już z easter egga, mm, pierwsza część, a potem będziemy tak na zmiankę publikować filmy po to, żeby nikt nie narzekał, nikt nie czuł się źle, że kogoś zaniedbuje, bo jedni chcą gameplay zwykły z gry jak ja gram, a drudzy chcą poradniki. W mniejszości gameplay, także dziękuję wam bardzo, bo poradniki jednak was bardzo interesują. I cóż, to by było na tyle. Tak się buduje Ragnaroka. Tak jak mówiłem, będą teraz na zmiany, gameplay, poradnik, gameplay, poradnik, tak się będzie pojawiać. Teraz chciałbym skończyć Der Eisendrache, dlatego że już niedługo nowa mapka będzie na P C-tach, także to też na pewno skończymy. Mówiłem, że skończymy, to skończymy. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Lajkujcie, komentujcie filmik i wbijajcie też na grupę Steam, bo tam dużo ludzi też między sobą gra i dzięki temu się poznają, jest z kim pograć przynajmniej. No, także dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Unicorn Zombie Apocalypse.